Dzień dobry, witam Państwa w niesamowitym miejscu na terenie naszego miasta, jedynej zachowanej XIX-wiecznej nekropolii we Wrocławiu, wyjątkowej. Jest to Stary Cmentarz Żydowski, nie jest już oczywiście miejscem grzebalnym, jest jednym z oddziałów Muzeum Miejskiego Wrocławia. Mamy piękną pogodę, świeci słońce, zatem jest to najlepszy czas, żeby poznać wszystkie uroki tego miejsca i małą architekturę, i niesamowitą roślinność, która jest również tutaj elementem historycznym, ale właśnie przede wszystkim, żeby poznać historię. Nie tyle tego miejsca otwartego w połowie XIX wieku, ile dzisiaj zapraszam Państwa na nieco inne oprowadzanie, ponieważ powiem Państwu o kobietach w kontekście właśnie tego cmentarza. Zatem herstoria, coś, co pomijaliśmy przez stulecia, dzisiaj postaram się to chociaż w malutkim przybliżeniu Państwu pokazać. Pierwszym grobem na naszej dzisiejszej trasie będzie bardzo niepozorny, bardzo prosty nagrobek, który należy do Augusty Stein. Ja myślę, że Państwo doskonale kojarzą, to jest właśnie to nazwisko. To jest matka Edyty Stein, znanej także jako święta Teresa Benedykta od Krzyża, święta Kościoła katolickiego. Zresztą te święcenia otrzymała w 1997 roku, nadane przez Jana Pawła II we Wrocławiu. Ja nie będę mówić o Edycie Stein, bo to jest historia, myślę, świetnie we Wrocławiu znana. Powiem kilka słów o jej mamie, dlatego że jej mama była prawdziwą bohaterką, moglibyśmy powiedzieć bohaterką życia codziennego. Proszę sobie wyobrazić, że rodzina Steinów przyjechała do Wrocławia z Lublińca w 1890 roku. Augusta miała wówczas sześcioro dzieci. Tak naprawdę urodziła 11, ale czwórka zmarła w niemowlęctwie. Zaraz po przyjeździe do Wrocławia urodziła się właśnie Edyta Stein, najmłodsze dziecko tej pary. Dlaczego tu przybyli? No, z prostego powodu. Lepsze perspektywy rozwoju interesu. Mam tutaj na myśli skład drewna, którym handlował Siegfried Stein, ale też możliwości edukacji dla dzieci. Niestety, zaraz po przyjeździe do Wrocławia zdarzyła się tragedia. Nagle umarł Siegfried Stein i Augusta, która nigdy wcześniej nie zajmowała się prowadzeniem biznesu, była przykładną gospodynią domową, matką, która skupiała swoje wysiłki na tym, żeby dbać o dom i o dzieci.
Została sama z siódemką małych dzieci, z raczkującym interesem w obcym wielkim mieście. Mimo tego, że jej krewni namawiali ją do powrotu do Lublińca, ona znalazła w sobie odwagę, żeby spróbować tą nową sytuację przekuć na sukces po prostu, tak moglibyśmy powiedzieć <laughs> językiem korporacyjnym. I udało jej się, naprawdę udało jej się. Okazało się, że świetnie sobie radzi jako bizneswoman, ale też była w stanie nie tylko zapewnić godne warunki mieszkania dla siebie i swoich dzieci, ale przede wszystkim wszystkie dzieci wykształciła, także kobiety. Edyta Stein studiowała, jej siostry również. Jedna z nich została znaną wrocławską ginekolożką. Także naprawdę kobieta postawiona przed bardzo trudnym życiowym wyzwaniem, mająca już przeszło 40 lat w takim momencie, stanęła na wysokości zadania. Jak bardzo było to trudne w świecie zdominowanym przez mężczyzn, bardzo łatwo jest nam to sobie dzisiaj wyobrazić. Niesamowita postać, o której także należy mówić równie dużo jak o jej córce. Kolejny grób, który chciałam Państwu pokazać, no nie będę ukrywać, że to jest moja ulubiona bohaterka. Nie tylko z tych osób, które tutaj w tym panteonie wrocławian zostały pochowane, ale w ogóle ulubiona bohaterka z historii Wrocławia, Friederike Kempner. Warto o niej powiedzieć kilka słów, między innymi dlatego, że jej poglądy nawet dziś uważane by były przez niektórych za kontrowersyjne, za rewolucyjne, a co dopiero w XIX wieku. Friederike Kempner pochodziła ze znanej rodziny właścicieli ziemskich. Jej matka ze słynnego galicyjskiego rodu Ashkenazi zadbała o to, żeby wszystkie dzieci, także dziewczynki, były dobrze wykształcone. Friederike zajmowała się tak naprawdę zawodowo pisaniem, ale tutaj od razu trzeba przyznać, że te jej teksty nie cieszyły się jakąś wielką popularnością wśród krytyków, natomiast były bardzo poczytne, do tego stopnia, że wiele osób mówiło, że rodzina, bojąc się ośmieszenia, ponieważ były to teksty naiwne, czasem komiczne, ten komizm był oczywiście przez nią niezamierzony, wykupuje całe nakłady książek, żeby nie kompromitować nazwiska rodziny. Czy tak było?
Trudno powiedzieć. Dzisiaj bardziej skłaniamy się raczej ku tej myśli, że ona dlatego pisała takim prostym językiem, żeby te jej teksty mogły dotrzeć do jak największego grona odbiorców. Ale twórczość Fryderyki to jedno. Ważniejsze jest to, o co walczyła. Walczyła o godne traktowanie wszystkich ludzi, nienaruszalność praw człowieka, o równą sprawiedliwość dla wszystkich. Walczyła o to, żeby godnie traktować więźniów, żeby godnie traktować także osoby pracujące w wielkich zakładach przemysłowych. Walczyła o godne traktowanie zwierząt. Proszę sobie wyobrazić, połowa XIX wieku. Dzisiaj nawet niektórzy twierdzą, że zwierzęta to rzeczy, a wtedy to była wręcz myśl dominująca. Ona mówiła nie, to są żywe istoty, żyją, czują, tak jak my. Należy je traktować z szacunkiem. Ciekawostką taką o Fryderyce Kempner jest fakt, że ona bardzo się bała pochowania żywcem. Ona w pewnym momencie pracowała w lazarecie i widziała, jak chowają żołnierzy, prawdopodobnie jeszcze za życia. Dlatego też prowadziła bardzo szeroką kampanię, która miała uświadamiać właśnie takie zagrożenie. Sama zresztą pozwoliła się skremować po to właśnie, żeby uniknąć tego pochowania żywcem. Naprawdę jedna z najwspanialszych wrocławskich bohaterek, walcząca o prawa człowieka, o prawa zwierząt, feministka, nie bojąca się swoich poglądów, mimo powszechnej krytyki. No. <laughs> Na Starym Cmentarzu Żydowskim jest tak, że nie zawsze powiem Państwu o kobietach, które akurat tutaj znalazły ostatnie miejsce spoczynku. Bardzo często, gdy prowadzimy takie oprowadzania historyczne po tym miejscu, no, mówimy o kobietach w kontekście tego miejsca. Tak na przykład dzieje się wtedy, kiedy rodzice kogoś znanego są tutaj pochowani, ale ten ktoś życie zakończył często w bardzo odległych miejscach. I tutaj mamy właśnie taki przykład. To jest grobowiec bardzo znanej wrocławskiej rodziny Spiro. Nestor tej rodziny był kantorem wrocławskiej synagogi. Jego wszystkie dzieci właściwie związały się ze sztuką, w tym Eugen Spiro, bardzo znany wrocławski malarz, który no, malował w manierze secesyjnej, też takiej też zwiastował w swoim malarstwie nadejście nowoczesnych styli. Ale o ile o Eugenie powiedzieliśmy już dużo, była jego wystawa, o tyle jego siostra Balladina Klossowski jest dużo mniej znana. Ona nie jest tutaj pochowana, zmarła w Paryżu już po II wojnie światowej, ale jest postacią niezwykłą. Była najmłodszą z rodzeństwa Spiro. Od właściwie młodych lat interesowała się sztuką, sama próbowała malować, była uzdolnioną malarką, która malowała w technice akwareli i w jednym z wrocławskich salonów artystycznych poznała potomka polskich szlachciców Klossowskiego, za którego wyszła za mąż i dosłownie uciekła z nim do Paryża, gdzie także założyła salon artystyczny, w którym bywały największe osobistości pierwszej połowy XIX wieku, łącznie z Erichem Marią Rilke, z którym zresztą Balladynę połączył gorący romans już w latach późniejszych. Jest naprawdę sporo o niej wspomnień. Niestety w Polsce nie są one aż tak bardzo dobrze znane. Wspominają ją znani malarze, znani literaci. Mówią o tym, że była ciepłą, miłą, jednocześnie melancholijną osobą, o wyjątkowej artystycznej duszy, hojnie wspierającą swoją pomocą artystów, którzy dopiero zaczynali. Nawet kiedy mieszkała już w Szwajcarii, nadal utrzymywała ten kontakt ze światem artystycznym. Dzisiaj jest jedną z najlepiej znanych wrocławianek, które obracały się w artystycznym świecie Paryża początku XX wieku, ale myślę też, że historycy sztuki mogą ją znać z innego względu, ponieważ była ona mamą znanego, bardzo znanego malarza, który tworzył pod pseudonimem Balthus. Także jej dzieci Pierre Klossowski został chociażby pisarzem, Balthus, jak wspomniałam, malarzem i ona miała na nich ogromny wpływ artystyczny, ogromny wpływ duchowy, wspierała ich w tej drodze, także kobieta, która pomagała artystom, sama była artystką i wykształciła, przygotowała do życia dwójkę wybitnych artystów. We wrocławskiej herstorii, podobnie jak w ogóle w herstorii Europy czy też świata, zawsze bardzo trudno jest znaleźć kobiety, które zajmowały się zawodowo polityką. Z prostego względu zostały do niej dopuszczone bardzo późno. W Niemczech, w Polsce też, w 1918 roku. I na Starym Cmentarzu Żydowskim my mamy taką postać, która właśnie zajmowała się polityką w takim znaczeniu zawodowym. Mam tutaj na myśli Paulę Ollendorff, to jest jej grobowiec, a właściwie nie jej grobowiec. Tablica tylko ją upamiętnia, dlatego że ona zmarła w Jerozolimie. Pochowana jest tutaj natomiast jej córka Lizzie Ollendorff, która, to też bardzo <laughs> znamienne dla tego, czym zajmowały się kobiety, jak potrafiły się poświęcić dla innych. Lizzie zmarła z powodu zakażenia, którego nabawiła się, opiekując się żołnierzami w jednym z lazaretów w trakcie I wojny światowej. Ale wróćmy do Pauli. W 1918 roku została pierwszą w Niemczech radną miejską z ramienia Niemieckiej Partii Demokratycznej. Ta data, 1918 rok, jest znamienna. To jest data, w której kobietom, tak jak wspomniałam, otwarto drogę do polityki. O co walczyła Paula Ohlendorf w Radzie Miejskiej? No przede wszystkim była społeczniczką. Walczyła o lepszą edukację, o wykształcenie młodych dziewcząt po to, żeby mogły wykonywać godny zawód, a nie być wykorzystywane przez innych do wykonywania prac, które były ponad ich siły lub po prostu były niegodne. Walczyła o to, żeby zapewnić opiekę przedszkolną, także dlatego, żeby matki mogły w tym czasie poświęcić się pracy zawodowej. Robiła to wszystko, mimo tego, że dotknęła ją wielka rodzinna tragedia. Praktycznie przeżyła wszystkie swoje dzieci, także wcześnie zmarł jej mąż, także na tym froncie walki o dobrobyt, o równość społeczną, o równość majątkową została sama, zakładała szereg fundacji charytatywnych, ale przede wszystkim wiedziała, że żeby naprawdę skutecznie działać, musi dostać się tam, gdzie zapadają decyzje. We Wrocławiu decyzje zapadają w Radzie Miejskiej, stąd też właśnie jej tam obecność. Była też jedną z członkiń Żydowskiego Związku Kobiet, bardzo ważnej instytucji w ogóle dla rozwoju instytucji kobiecych, instytucji feministycznych, ale także instytucji społecznych. Przyznam się Państwu, że najciekawsze, jak mi się wydaje, zostawiłam sobie na koniec. Dlaczego mówię, że najciekawsze w obliczu tylu niesamowitych historii? Dlatego, że to jest historia, którą odkryliśmy dosłownie kilka tygodni temu. Nie mieliśmy o tym wcześniej pojęcia. To jest też urok tego miejsca, że my się go ciągle uczymy, ciągle odkrywamy o nim kolejne tajemnice. No jest nam z wielu względów coraz łatwiej tą wiedzę zdobywać i taką właśnie wiedzę zdobyliśmy całkiem niedawno.
Niepozorna, bardzo prosta macewa należąca do rodziny Kohn. Ja nie będę mówić o samej rodzinie Kohn, powiem o córce Georga Kohna i Heleny Kohn, która tutaj co prawda nie jest pochowana, ale była postacią wyjątkową. Zacznę od początku. Hedwig Kohn, urodzona we Wrocławiu w 1887 roku, w Polsce i we Wrocławiu zupełnie nieznana, bardzo natomiast rozpoznawalna postać w Stanach Zjednoczonych. Była pierwszą kobietą, która uzyskała pozwolenie na wykładanie i nauczanie, a także prowadzenie badań naukowych na Uniwersytecie Wrocławskim. Jedną z pierwszych trzech kobiet w Niemczech, które uzyskały habilitację z fizyki. Prowadziła badania naukowe jako doktorka habilitowana, także ogromna nobilitacja. Na studia poszła już w 1907 roku, zatem rok przed oficjalnym dopuszczeniem kobiet do studiowania. Niestety, niestety miała tego pecha, że naziści doszli do władzy i zabroniono jej dalej prowadzenia zajęć. Mimo to po oficjalnym zwolnieniu z uniwersytetu w 1933 roku do lat 40. jeszcze prowadziła trochę w tajemnicy badania naukowe dzięki życzliwości swojego nauczyciela i innych naukowców z naszego uniwersytetu. W 1940 roku, mając 57 lat, przez Rosję, przez Szwajcarię wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych, gdzie otrzymała posadę na jednym z uniwersytetów właśnie w Ameryce. Tam spędziła resztę życia, w latach 40. otrzymała tytuł profesorski. Jest najbardziej utytułowaną naukowczynią, która urodziła się we Wrocławiu. Naszą krajanką, o której naprawdę nie pamiętamy, a powinniśmy. Nawet tutaj muszę Państwu powiedzieć, że w 2019 roku Google Doodle poświęciło jej specjalną grafikę z okazji jej urodzin, które przypadły w kwietniu. Jak do tej pory jeden, jedyny raz Google w ten sposób upamiętniło osobę pochodzącą z Wrocławia i to właśnie ją, Hedwig Kohn, której rodzice spoczywają tutaj na Starym Cmentarzu Żydowskim. Tu jeszcze wspomnę o bardzo ważnej historii, bo o niej nie mówiłam, a zawsze warto ją przypominać. Siostra Hedwig Kohn, Emmy Kohn, zmarła w 1942 roku. Nie wiemy jak. Wiemy, że zmarła podczas zagłady.
Być może chorowała, ale być może popełniła samobójstwo z powodu tego, co się działo dookoła. Natomiast brat Hedwig Kohn, syn pary tutaj pochowanej, został deportowany w pierwszym transporcie w 1941 roku w listopadzie do Kowna, gdzie został zamordowany. Społeczność żydowska we Wrocławiu przestała istnieć. Zginęli wspaniali mężczyźni, wspaniałe kobiety, zginęli wrocławianie. Dlatego zawsze, będąc w tym miejscu, będąc w każdym miejscu, należy pamiętać o tych ludziach i o tym, żeby to się nigdy więcej nie powtórzyło. Bardzo się cieszę, że Państwo byli tutaj ze mną. Zapraszamy, jeśli już skończy się pandemia, na nasze niedzielne oprowadzania. Oprowadzamy zawsze w niedzielę o godzinie 12. Oprowadzają przewodnicy z Muzeum Miejskiego Wrocławia, czasem także ja, między innymi właśnie taką trasą historyczną. Jeśli Państwo są spragnieni większej ilości kobiecych biogramów i kobiecych historii, to zapraszam na profil na Facebooku Muzeum Miejskiego Wrocławia, gdzie przez cały marzec publikowaliśmy taki cykl 30 wrocławianek i tam właśnie znalazła się i Hedwig Kohn, i Balladyna Klosowski, i Friederike Kempner, i Auguste Stein, i Paula Ollendorf, i wiele innych wspaniałych kobiet z historii naszego miasta. Nie możemy się doczekać, kiedy będziemy mogli Państwa w tym miejscu ponownie oprowadzić, kiedy będziemy mogli pójść razem na spacer. Mamy nadzieję, że to się stanie jak najszybciej, bo cmentarz to jest miejsce, które każdy wrocławianin powinien odwiedzić. Jeszcze raz bardzo dziękuję.